Powracamy do naszego pojedynku. Frame'a numer 2 otwierał Konrad Czachor. Otwierał i bardzo szybko <laughs> dopuści Marcina Nitschke do stołu. I to jeszcze od razu z punktami na liczniku. Bo rozpoczyna Konrad od faulu. A może być trochę wybity z rytmu po tak doskonałym początku, jaki zaserwował mu zielonogórzanin.
A chciał Konrad bardzo pozytywnie rozpocząć tego frame'a. Tylko blisko jednak środkowej kieszeni. No to nie była prosta czerwona jednak. Na atak nastawiony Konrad. Niestety niecelnie, ale co gorsza, dostaje czerwoną do zaatakowania i tym razem akurat już wcale nie trudną Marcin Nitschke i bez problemu jest w stanie wykorzystać taką szansę. No i co? Być może powtórka z pierwszej partii? <laughs> Czemu nie? Gdybyśmy się tutaj doczekali drugiego 100-punktowego podejścia. A to już by naprawdę był bardzo mocny sygnał wysłany w kierunku pozostałych zawodników, kto tutaj będzie chciał rozdawać karty w 2025 roku. No świetny to układ, aby mocno popunktować.
Sukna niedawno były zmieniane. Stoły też akurat tutaj w Lublinie do najtrudniejszych nie należą. Warunki też doskonałe. Pomieszczenie oddzielone, wyciszone, do tego klimatyzowane, stoły podgrzewane. Trudno dzisiaj na snookerowej mapie Polski znaleźć klub, w którym byłyby lepsze, przyjaźniejsze warunki do gry w snookera. Stąd też już od kilku lat rok w rok spotykamy się właśnie w Lublinie. No i świetnie, absolutnie nie chce zatrzymywać się Marcin. No wydaje się, że poczuł wiatr w żagle. W żaglach w zasadzie, należałoby powiedzieć. No i od razu na otwarcie. Po tak świetnym wyniku, jaki zrobił Frejma temu, teraz tym bardziej może być rozpędzony. Nie chce grać minimalistycznie, od razu bierze wszystko. No to otwarcie czerwonych może nam zwiastować próbę ataku wysokiego breaka. No można tylko żałować, że od początku nie był to układ czerwona-czarna. Wtedy być może bylibyśmy świadkami breaka maksymalnego. Nagroda za takie podejście 14 700 zł, z tego co wiem, ciągle obowiązuje. Całkiem niedawno przecież zgarnął ją Mateusz Baranowski, będąc drugim zawodnikiem w polskim snookerze, któremu udało się wbić breaka maksymalnego. Turniejowego, a nie treningowego, bo tych treningowych to w sumie gdybyśmy prześledzili zawodników, no to sporo już ich zostało wbitych na przestrzeni lat. A nawet trudniejsza pozycja bili białej absolutnie nie zatrzymuje Marcina. Konieczność grania jedynie do niższych kolorów.
To jest taka gra, na którą się bardzo przyjemnie spogląda, również komentuje. Tutaj nie ma przypadków, nie ma chaotycznego prowadzenia białej bili. Czasami delikatnie zgubi się pozycja, ale potrafi doskonale to odratować Marcin i kontynuować podejście. Właśnie spojrzał jeszcze bardzo perspektywicznie na układ czerwonych. One niby przyjaźnie stoją do tego, aby je ściągnąć w jednym podejściu do stołu, ale trzeba to wszystko sobie dobrze rozplanować, w odpowiedniej kolejności je pościągać, żeby na niczym się nie zatrzymać. 54 punkty to ciągle jednak za mało, aby myśleć w ogóle o wygraniu partii. Wydaje się, że tu powinien mieć akurat tyle kąta, ile potrzebuje na niebieskiej bili. Nie jest idealnie na wprost. No i właśnie, delikatne przetoczenie na kolejną czerwoną. Ale widać cały czas skupienie na twarzy. Koncentracja, determinacja, o czym wspominałem wcześniej. No to już bezapelacyjnie jeszcze dołożę tę czerwoną. Będziemy mieli 2-0 w tym spotkaniu. Teraz tylko trzeba śledzić i trzymać kciuki przede wszystkim za być może drugiego breaka 100-punktowego z rzędu i naprawdę mocne otwarcie tegorocznych mistrzostw. No to tylko pokazuje, jak podnosi się poziom w ogóle polskiego snookera. Pojawiają się młodzi zawodnicy, ale również ci nieco starsi nie tracą rezonu cały czas. Również podnoszą swoje umiejętności. Dobrym ambasadorem na pewno snookera jest Marcin Nitschke i też przykładem dla tych młodych, że ciężką pracą naprawdę można wiele w tym sporcie osiągnąć. Ale bez pracy nie ma wyników, po prostu. Michał Szubarczyk mocno dobija się tutaj, wygrywając coraz to więcej, chociażby ostatni turniej shootout, który mieliśmy okazję obserwować. Tak jak wspominałem, drugie miejsce tam zajął Marcin Nitschke, właśnie przegrywając w finale z Michałem Szubarczykiem. A Michała też w tych zawodach zobaczymy, będziemy również trzymali kciuki. A może to on właśnie zdobędzie tytuł Mistrza Polski. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, młodość kontra doświadczenie. Pytanie, czy właśnie pod takim hasłem będą odbywać się Mistrzostwa Polski w tym roku. A taki mecz to i na pewno przyjemnie się sędziuje. Kiedy tylko liczy się kolejne punkty, nie trzeba za wiele robić poza wyciąganiem pil, ustawianiem ich precyzyjnie na nominalnych punktach. A oprócz tego nie ma konieczności odtwarzania sytuacji, wywoływania fauli, czegokolwiek. Wszystko bardzo płynnie, bardzo skontrolowanie. Czerwona na bandzie to jest w tej chwili największe zmartwienie Marcina Nitschke przed osiągnięciem trzycyfrowego breaka. No i właśnie, można było albo próbować grać na wybicie, albo po prostu na dobre spozycjonowanie. Dodatkowo na przyrząd to zawsze jest utrudnienie.
Ale nie dla Marcina Nitschke. Bez problemu wpada czerwona i jeszcze jest pozycja do czarnej bili. No, przeprosimy pana sędziego z sąsiedniego stołu, bo chcielibyśmy zobaczyć, jak tam jest z kątem dojścia na żółtą bilę, bo to również będzie potrzebne. Jest break 100-punktowy, ale chcemy więcej. Widzimy, ten kąt był idealny na to, aby znowu wyjść na tak zwane snookerowe przedszkole i powbijać kolorowe punkty. Miejmy nadzieję do ostatniej bili. Ależ początek zalicza Marcin Nitschke. No wymarzony wręcz. Rywal na razie nie istnieje. No i pewnie też pod dużym wrażeniem swojego starszego kolegi. Ale nawet teraz, kiedy już można by spokojnie pograć na luzie, nie ma tutaj szaleństwa. Nawet za bardzo mimika twarzy Marcina przez cały ten czas za bardzo się nie zmienia. Steven Hendry kiedyś imponował. Iceman, człowiek lodu. Też z bezzmiennym wyrazem twarzy, czy wygrywał, czy przegrywał. Cały czas tak samo. Teraz troszkę finazji, aby dojść do ostatniej czarnej bili. Rewelacyjnie to wygląda jeszcze z kanonem na dolnej bandzie. No świetnie, lepiej sobie tego nie mógł wymarzyć. Idealne spozycjonowanie po wielu bandach i dobita również bila czarna. 127, tyle dokładnie w breaku uzyskuje w drugim frame'ie tego spotkania Marcin Nitschke. To dopiero dwie partie z możliwych siedmiu przecież za nami. To co najważniejsze, Marcin Nitschke na prowadzeniu 2-0.